Witam, elo, cześć, siemanko. E, ja jestem JustMrMatthew, a ten short e, jest o konkursie e, z okazji dwóch tysięcy subskrypcji.
Dokąd pojedziesz? Cyrk jest już wewnątrz Metropolis. Namierzę dwulicowego. Go zabiję. Ból nie zniknie. Przeciwnie, będzie gorzej.
E, zwycięzcą e, jest Bruteron, e, jako że jest on moim wiernym fanem, fajnie uzasadnił to w swoim komentarzu.
Masz myślnika zero. Nie potrzebuję rad. Fajny motor. Znasz się na motorach?
Fajnie też y, uzasadnił, dlaczego chciałby wygrać nagrodę.
Do tamtych garażu. W okolicy nie ma stacji.
Mm, przypominam, że nagrodą są różowo-białe keycapy y, gra FIFA zero osiem plus dwa bonusy. Y, wiem, że już jest długo ponad koniec czerwca, e, bo mamy praktycznie koniec lipca, ale e, jakoś e, źle się czułem, e, także Bruteron, skontaktuj się ze mną.
Tu są kanistry. To nie garaż, tylko muzeum. Harley z tysiąc dziewięćset siedemnastego. Odrestaurowany Indian Classic. Vincent